Jesteśmy w ciągniku Agrotron 630.4 RV Shift. Ciągnik miał polską premierę kilka dni temu tak naprawdę podczas targów w Bednarach. I tutaj mamy bardzo specyficzną skrzynię, ponieważ jest to układ tak jakby zbudowany na skrzyni bezstopniowej, natomiast jest to układ zupełnie sterowalny dla tych użytkowników, którzy chcą mieć kontrolę, pełną kontrolę nad ciągnikiem. O tym nieraz już rozmawialiśmy i linki pojawią się na dole, natomiast tutaj mamy wreszcie okazję zobaczyć, jak działa ta skrzynia, jak wygląda sterowanie tą skrzynią.
Tak, dokładnie. Sterowanie skrzynią RV Shift. Przede wszystkim do sterowania wykorzystujemy joystick znajdujący się na prawej konsoli. Joystick poprzez wychylenie do przodu zmienia nam bieg na wyższy lub poprzez wychylenie do tyłu na niższy. Joystick jest tak zbudowany, że mamy tutaj jeszcze funkcję tempomatu. Zmieniając, czy tam powiedzmy to, wciskając joystick w lewą stronę, tempomat nam się uaktywnia. Uaktywnia się z taką prędkością, z jaką teraz jedziemy. W tym momencie już jedziemy sobie w tempomacie w prędkości 5,9 km na godzinę. Wszystko widzimy w monitorze InfoCenter, który się znajduje przed nami. Sama jazda w tempomacie, możemy ją sobie teraz regulować. Mam dedykowany suwak na moim joysticku. Wychylając go troszeczkę do przodu, do góry, zmieniam prędkość o 0,1 km na godzinę. Gdybym chciał szybciej przyspieszyć lub zwolnić, muszę troszkę więcej wychylić o taki drugi krok. Oczywiście zwolnienie działa w taki sam sposób. Teraz jedziemy bardzo wolno po polu, około 6 km na godzinę. I takie działanie tempomatu działa do prędkości 15 km na godzinę. Powyżej tej prędkości tempomat zmienia swoje ustawienie i przy wychyleniu o jeden krok ciągnik przyspiesza nam lub zwalnia o 1 km na godzinę. O dwa kroki ciągnik będzie nam przyspieszał lub zwalniał o 2 km na godzinę. Tutaj myślimy bardziej o pracach transportowych. Wiadomo, prędkość powyżej 15 km na godzinę nie jest stosowana przy pracach polowych, więc ta prędkość też musi być w jeździe podczas jazdy w tempomacie zmieniana szybciej i bardziej dynamicznie. Sama skrzynia biegów Ma dwa zakresy, na których możemy sobie pracować. Zakresy możemy zmienić poprzez dedykowany przycisk, który znajduje się na podłokietniku. Klikając na ten przycisk, płynnie zmieniam sobie zakresy pracy mojej skrzyni biegów z polowych na transport. I w samym tym zakresie mogę sobie ustawić, w jakich biegach ma ciągnik się poruszać i jaki będzie bieg startowy. Załóżmy, że teraz mamy ustawione tryb jazdy na pole, biegi 5 do 12. Oczywiście startowy bieg może być poza tym zakresem. Ta funkcja działa tylko i jedynie w przypadku, kiedy włączymy również funkcję APS, czyli Automatic Power Shift. Wtedy w naszym zakresie, który sobie w tym momencie ustawiliśmy, od 5 do 12 biegu, ciągnik będzie sam się poruszał i będzie nam te biegi regulował w zależności od obciążenia. Oczywiście również w zależności od tego, jakie będziemy mieli włączony tempomat. Sam tempomat, wracając do naszego tempomatu, można jeszcze ustawić w inny sposób. Tutaj z przodu naszego joysticka jest przycisk bezpieczeństwa, wyzwolenie. Kiedy sobie przycisnę ten przycisk i wychylę tylko troszeczkę dźwignię do przodu, już czujecie Państwo, jak tak naprawdę ciągnik przyspiesza. Tempomat został zmieniony. Zmienił się również bieg, na którym jechaliśmy, i obroty. Sam przycisk wyzwolenia działa jeszcze w innych funkcjach. Przede wszystkim, już powiedzieliśmy na samym początku, jak zmieniać biegi. Wychylenie joysticka do przodu zmienia nam bieg do przodu. Wychylenie joysticka do tyłu zmienia nam bieg do tyłu. Z przyciskiem wyzwolenia tych biegów może być zmienionych więcej lub mniej. Załóżmy przy wychyleniu, bo już teraz ciągnik zareagował w inny sposób, mogę sobie zmienić od 2 do 3 przełożeń. Te wszystkie zmiany są regulowane poprzez nasz monitor InfoCenter. Oprócz tego mogę sobie wyregulować również zmianę tych przełożeń, zmianę poprzez płynność. Wszystkie ustawienia skrzyni biegów, skrzyni przekładni RV Shift możemy regulować sobie poprzez wejście w menu naszego monitora InfoCenter znajdującego się na desce rozdzielczej i wejście w odpowiednie ustawienie. I tutaj możemy zmienić sobie maksymalną zmianę, czyli zmianę naszych biegów z przyciskiem od 2 do 5, przyspieszenie, czyli pracę skrzyni biegów, APS Eco, czyli to, w jaki sposób ma nam reagować ciągnik na obciążenie i w tym samym zmianę biegów. Pamięć APS. Jeśli włączymy sobie na ON, będziemy mogli Wrócić do ciągnika po zakończonej pracy poprzedniego dnia, włączyć go i wszystkie o pamięci będziemy mieli zachowane wartości. Prędkość maksymalna eko. Prędkość maksymalna eko, gdy osiągamy 40 km na godzinę, skrzynia wchodzi w inny tryb, w tryb tak zwany eko i tutaj przy zachowaniu cały czas 40 km na godzinę zmniejszamy prędkość obrotową silnika. Kolejną opcją, którą możemy sobie gdzieś ustawić, jest opcja Stop and Go. Dzięki opcji Stop and Go możemy zatrzymać ciągnik bez używania sprzęgła, jedynie wciskając pedał hamulca. Pedał hamulca wciskamy, ciągnik, teraz wcisnę, żeby zaprezentować, ciągnik się zatrzyma, wyciskam pedał hamulca, ciągnik rusza. Oczywiście cały czas mam włączony rewers w pozycji do jazdy do przodu. Stop and Go mogę sobie ustawić również w opcji zaawansowanej. Czyli mogę zatrzymać ciągnik tak jak i w poprzednim przypadku. Zatrzymuję go, wyciskam pedał hamulca, ciągnik cały czas stoi. Aby ruszył, muszę nacisnąć pedał gazu. Oczywiście rewers cały czas mam w pozycji jazdy do przodu. Nadpisanie tempomatu. Nadpisanie tempomatu, jeśli mam włączoną tą funkcję, jadę w tempomacie ze stałą prędkością 15 km na godzinę czy 20 km na godzinę i muszę nagle przyspieszyć. Nie muszę go wyłączać, wystarczy, że jedynie wcisnę pedał gazu, przyspieszę sobie do prędkości, którą muszę obrać w tym właśnie momencie. Jeśli już nie będę potrzebował tej prędkości, pedał gazu wyciskam, ciągnik sam wróci mi do zadania prędkości w tempomacie. Funkcja Comfort Drive to jest funkcja, która pomaga nam w zmianie biegów. Czyli możemy sobie ustawić, aby zmiana biegów była bardziej agresywna, odczuwalna albo bardzo łagodna i płynna. Wtedy nasza praca w samym ciągnikiem będzie dużo bardziej komfortowa. Dalej jest usuwanie wartości domyślnych oraz ustawienie obwodu koła.
Tutaj na podłokietniku mamy też aż 5 programowalnych przycisków, do których możemy przypisać sobie poszczególne funkcje.
Tak, dokładnie. 5 programowalnych przycisków. 3 z nich są przyciskami fioletowy, biały i brązowy, przyciskami Które możemy zaprogramować funkcję na przykład APS-a czy pamięci prędkości obrotowej silnika. Dwie kolejne to są suwaki. I suwaki są dedykowane do funkcji, które działają dwutorowo, czyli na przykład podnośnik tylny czy hydraulika w wersji sterowanej elektronicznie. W jaki sposób to robimy? Z przodu naszego joysticka mamy przycisk dedykowany do pomocy właśnie w programowaniu tych funkcji. Przyciskam na raz ten dedykowany przycisk bezpieczeństwa i jeden z przycisków, który chcę sobie zaprogramować. W tym momencie, po mniej więcej 3 sekundach, na moim wyświetlaczu zaczyna migać kwadracik dedykowany do mojego przycisku, który znajduje się na joysticku. I tutaj mogę w tym momencie sobie zmienić funkcję, którą chcę korzystać z tego przycisku. Załóżmy, że chcę, aby korzystać z pamięci obrotów silnika. Zmieniam. Pamięć obrotów silnika została zaprogramowana. Tym samym wyłączyła się również funkcja podnośnika, ponieważ ona była zespolona razem ponieważ ona była połączona ze sobą razem. Podnoszenie i obniżanie podnośnika. Żeby ją w ogóle wyłączyć, muszę znowu kliknąć sobie na raz przycisk dedykowany z przodu joysticka i przycisk, który chcę zaprogramować. Czekam chwilę, parę sekund i w tym momencie znowu zaczyna mrugać kwadrat, który jest dedykowany do naszego przycisku. Jeśli chcę w ogóle usunąć nasze opcje zaprogramowane, po prostu klikam na nasz przycisk i go przytrzymuję. W tym momencie nie mam nic w moim monitorze InfoCenter. I tutaj za chwilę powinien się nam połączyć InfoCenter i wrzucić bieg do przodu i do tyłu. On po chwili powinien sobie sam zaprogramować wartość docelową, która jest przypisana z góry przez fabrykę. I w taki sposób wykorzystywać te dwa przyciski.